Zbierałem podpisy na Pawła Kukiza jako kandydata na prezydenta Urzędem Pracy w Tarnowie. Lepiej ustawcie się z takimi tekturkami, z listami, z ulotką, którą mamy dzięki uprzejmości kolegom z Krakowa przed Urzędem Pracy, przed Urzędem Miasta, przed Urzędem Skarbowym, tam gdzie ludzie mają dowody osobiste. W ciągu godziny możecie zebrać od 10 do 25 podpisów, czyli to oznacza, że w ciągu dnia 5 godzin stojąc, 4-5 godzin stojąc, jedna osoba może zebrać około 100 podpisów. 5 osób to już jest 500 podpisów. Jeżeli w każdym z 41 okręgów wyborczych do Sejmu zbierzemy po 2,5 tysiąca podpisów, to wtedy mamy 100 tysięcy. Wystarczy kilka dni, wystarczy 10 dni, jeszcze pozostało do zbierania podpisów i mamy 100 tysięcy podpisów. Pamiętajcie, przy zbieraniu podpisów ważne jest to, jak podchodzicie do człowieka. Nie stójcie z tą karteczką tak, tylko wychodźcie do człowieka i mówcie: przepraszam bardzo, nazywam się Marek Ciesielczyk, zbieram podpisy na kandydata na prezydenta Polski Pawła Kukiza. Tutaj jest ulotka, wręczacie ulotkę każdemu człowiekowi, czy podpisuje, czy nie. I wtedy macie lepszy efekt niż stojąc biernie przy drzwiach Urzędu Pracy. Podpisy pod Pawłem Kukizem na prezydenta. Podpisze się pan? Tylko PESEL jest potrzebny.
Tak, tylko PESEL jest potrzebny. Tak.
30, 10.
Tak. Pani jak pani ma na imię?
Stać nie tylko przed Urzędem Pracy, przed Urzędem Miasta. My stoimy na przykład przed Urzędem Miasta. Możecie także wypuścić ludzi, że tak powiem kolokwialnie, na bloki. 10-15 podpisów w ciągu godziny, czyli 5 godzin, 50 podpisów jedna osoba, 10 osób, już jest pół tysiąca podpisów w ciągu jednego dnia. Akcja zbierania podpisów w Krakowie.